Hej słodziaki! A dzisiaj z Werką Aferką i z Kitkiem
Siemaneczko.
Siemaneczko.
zagramy sobie w... Nie to się nazywa, czekaj, kolor, nie kolor, tylko...
Kolor, blok.
Kolor blok tylko w wersji obrazkowej.
Dobra, kręcimy kołem fortuny, to jest najważniejsze. I co to wygraliśmy?
Ja też chcę.
Nie, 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 stój, stój! Dobra, pięć żyć, nie jest tak źle.
A ja dostałam pięćdziesiąt wygranych? Nie, pięć żyć.
Trzy życia, okej. Musimy poczekać. O, okej, samo się rozpoczęło. A, teraz widzę, okej.
Są
Bęben, wyszukacie.
Bębenek!
obrazki, bęben!
Wow!
A, a, tutaj.
Aleś pobiegł.
Eee.
Jestem najdalej, jestem najdalej.
Musimy się zatrzymać na danym...
O, nie spadłam!
Pawerka, najdalej, jesteś najdalej! <laughs>
Nie zdążyłam skoczyć, no nie!
O nie, o nie, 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 nie!
Śpiewające fortepiany. Pamiętacie, była taka kiedyś seria Śpiewające fortepiany. Nie wiem, czy kojarzycie.
Nie!
No, ja to oglądałam, zawsze byłam tym biały fortepian.
Biały fortepian? Kurczę, coś kojarzę.
Dobra, biegnę już tutaj, ja już nie jestem greedy. Ej, Muffinka wygrywa, Muffinka wygrywa, no nie!
Serio? Padliście? Ale teraz mam presję. O matko.
Doganiam cię, doganiam cię, ja już cię widzę, biegnę.
Nie, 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 nie.
Gdzie jest saksofon? Proszę nie!
Nie zdążyłam!
O nie, klawisze, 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 klawisze. Nie zdążę dalej. O, tu zdążę. Ła! Nie, no wygram to na sto procent.
Najgorsze jest to, że ja jestem strasznie chciwa i dlatego
Jej!
Ja, ale ja to samo, ja to samo, spokojnie.
padłam. No...
Padłem tak samo jak ty.
Wygrałam!
Trzy, dwa, jeden i jest! Drugie miejsce!
Wow, jesteś drugi! Piąteczka!
Piąteczka. Chtr, chtr.
Nie piąteczka, bo ja jeszcze jestem w tyle.
Ale fajnie, że w dole jest ten. Pierwsze miejsce, drugie miejsce.
Jeśli chcecie więcej takich challenge'y drużynowych, to koniecznie zostawcie kciuka do góry.
O, nie zdążyłam przejść, najgorzej. Ale prezencik mogę odebrać. Co mam w prezenciku? Serduszko puka w rytmie czacza.
W rytmie czacza, fryteczek szuka.
I...
Frytek nie widzę. A, tu są frytki.
Frytki!
Kurczę, jesteś ty dalej.
<laughs>
Hot doczki!
Hot dog. <gasps> Nie, nie zdążę! Nie, kurczę!
No przestań! Daj mi wygrać chociaż raz!
Frytki, nie ma szans! Nie, nie!
O, przemieścimy się dalej.
Nie, naleśniki!
Wow, naleśniki, pancake'i, o
<laughs>
Ej, gdzie są
matko!
Naleśniki?
naleśniki?
O nie, one są daleko, nie!
Tu jest!
Nie zdążę, nie!
Tak, tak.
Jest! O, tędy pójdziemy.
Nie zdążyłam!
Wow, wow, bym się nie zatrzymała.
Jakaś Aleksandra jest przede mną.
Dasz jej wygrać?
Spadnie, nie, spadnie, spadnie!
Kitek, ty wygrasz? No nie!
Tralala i kitosław.
Nie widzę pizzy! Ej, nie miałam żadnej emotki w pobliżu pizzy, co jest?
Tak.
No nie, ja będę druga, ja sto procent będę druga. Jej, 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 tako, tako, tako. Jadłam kiedyś tako z wege mięskiem i było pycha.
A ja nie lubię taco, ja nie lubię kuchni meksykańskiej, bo tam jest dodawany kmin rzymski, a ja nie lubię kminu rzymskiego.
Ale ja akurat lubię meksykańskie.
Aga napisała, że ma bardziej poczochraną fryzurę w domu.
Pozdrawiamy Miss Agę.
Ej, jestem duży, zobaczcie!
Ej, no nie! Ja nie widziałam siebie wcześniej. Kurczę!
Ale też tańczysz, Muffinka.
Ale jestem mniejsza od ciebie.
Dobiegnę, nie dobiegnę. O, jeszcze jedna, jeszcze jedna emotka mi została. Nie zdążyłam.
Kitek to jest impostor muzyczny, tutaj ty.
To był pizzowy impostor.
Skupię się teraz. Ej, tutaj nie ma przerw do spadnięcia teraz. Dobra, ja biegnę środkiem.
Samochodzik, dobra.
Czerwony samochód, czerwony samochód, czerwony samochód, biegnę.
Wiesz, Kitek, że ty nadal tańczysz na górze?
Wiem, bo ja byłem pierwszy, to za pierwsze miejsce.
Ale to cały czas.
Trzy, dwa, jeden!
Aleście zrobili, kurczę.
Siema Werka, siema Werka, łódź.
Cicho! Daj mi wygrać chociaż... A gdzie jest łódka?
Wow, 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 wow. To było stresujące.
Nie zdążysz, Werka!
A zdążę! Cicho! Daj mi raz wygrać!
Tam, tam, tu! Dwa, jeden!
Matko, jak daleko!
A!
Nie!
Nie widzę skutera, a tu jest.
Kurczę!
Nie wierzę, zdążyłaś, zaryzykowałaś, ja mówię...
Wygram! Dałeś mi wygrać po prostu.
Nie, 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 szczerze myślałem, że nie zdążę, nie!
Dałeś mi wygrać, ale dziękuję, bo to jest moja pierwsza wygrana.
Wow, brawo!
Widzicie widzowie, dwa razy padłam i raz wygrałam. Pierwsze miejsce. A co wygrałam?
W tym momencie w punktacji jesteś ostatnia.
O nie, bo wy już graliście w tą grę.
Nigdy nie grałem, pierwszy raz to widzę.
Kitek grał w kolory, kłamie.
To, że ja wygrałam, mam jeden punkt, to niesprawiedliwe.
No, no, gramy do trzech zwycięstw, co wy na to?
Kitek grał w kolory.
No to ja już nie mam szans.
No jak?
No...
Każdy nie, każdy ma po, po jednym pierwszym miejscu.
No dobrze.
Po jednym?
Okej. Ej, tu można jakiegoś jednorożca kupić?
No ty wygrałaś, Muffinka, czy nie? Ej, jednorożec? Skąd jest?
No wygrałam, wygrałam.
dwieście robuxów, tęczowy jednorożec.
<laughs> Przestań oszukiwać!
Pie- plecak!
Przestań oszukiwać!
<laughs>
Czemu nie wystartowało?
dziewięć sekund, spokojnie.
Co?
A, dobra, dobra, dobra. Kół, kółka teraz będą.
Dawaj, dawaj, dawaj. Wow!
A, świnia,
Świń.
Świnia!
świnia!
Cztery, dwa, nie, wracam! Werka, papa!
A!
Nie!
No nie!
Dobra.
Lew, mój znak zodiaku. Huh!
Matko, jak poleciała!
Ale oszustwo!
To...
Jakie oszustwo, normalna gra!
Gra jej dała po prostu wygrać. Za pięknie.
Ej, no dwa razy padłam, daj mi wygrać chociaż raz.
Królik, zdążę, zdążę, zdążę!
Jak tam byczki z tyłu?
Króliczek, króliczek, króliczek.
Pies?
Piesek Leszek.
Gdzie jest pies? Matko, nie, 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 nie!
Dwa! Tak! Tak!
Ja się
Nie! O, nie,
Nie!
kręcę!
żyję, żyję!
Jak, jak ty to...
Ledwo jest,
Świnia! Matko, tam jest na samym końcu!
Nie!
jest, jest!
Nie!
O!
Dlaczego tak?
A nie! Trzecia, nieprawda, ja byłam równo z Łukaszem, to się nie liczy! Ale patrzcie, jak ładnie tańczymy! Ej, ładnie!
Dobra, ja muszę nadrobić, tak? Moje tutaj padania na początku, wiecie?
Patrz, jak ładnie tańczymy.
Co za emocje, wiecie, jak mi serce bije, bo ja nie lubię przegrywać
No.
Ja tak, ja myślę, że każdy z nas nie lubi.
ogólnie.
Ale to chyba akurat najbardziej.
Aha, no to dobrze.
Nie, Kitek możliwe, że najbardziej mi się wydaje.
Nie, no co ty mówisz? Ja, ja lubię przegrywać.
Trzy, dwa, jeden, biegniemy.
Dawać! Dawać!
O, lizak!
Lizaczek, lizaczek.
Lizak, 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 lizak. Błagam, błagam, błagam.
Tutaj.
A!
No nie!
No nie, no Werka jak... Zobacz, jak ona
Ja
O
tryharduje!
ryzykuję! Ogólnie stawiam wszystko na jedną kartę.
matko.
Nie, czy się uda, czy nie.
Za mocno, a ciastko,
Ciasto.
Ciasto,
Nie widzę ciasta.
ciasto. Dobra,
o nie, o
Nie widzę.
tutaj!
nie, o nie!
Tak, papa!
Nie, czemu ja to zrobiłam?
Nie no! Chyba sobie żartujesz, że ty zdążyłaś znowu.
No zdążyłam, ale tam już nie zdążę, więc muszę tutaj.
A, dobra, jest tylko jeden przegrana.
Dobra, walczymy razem teraz,
Lody, lody, lody,
No
lody.
lody, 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 lody.
nie.
Dalej nie zdążę, więc stoimy na tym samym.
Tak.
O kurczę, będzie ciężko.
Ej. Ej, nie, nie!
Nie, nie ryzykuję. A, nie zaryzykowałam.
Nie! Widzowie, lizak jeszcze, ja już przegrałem.
A, to ja mogę sobie już powoli iść. W ogóle kliknęłam jakiś przycisk.
Głupie ciasto.
Woohoo!
Ej, to jest trzecia twoja wygrana?
Druga.
Odejmujemy, ale odejmujemy ci
Chyba tak.
A.
punkt za, za złe zachowanie.
Jak? Za co? Jakie złe... A Nie, bo mi się gra teraz zepsuła, bo kliknęłam coś. No bo ja stwierdziłam, że tym razem się nie pokuszę na ten obrazek i stwierdziłam, że dobra, nie będę cisnąć.
Mufinka, gdzie ty jesteś?
No zgadnij, gdzie jestem. Czekam na górze.
Jak to na górze czekasz? A, bo tu są życia!
No!
A można tam skoczyć?
Ja straciłem wszystkie życia.
Ja też.
Ja myślałem, że ci jest nieskończoność.
Ja właśnie też tak myślałam, zanim nie padłam ostatni raz. Ale pooglądałam sobie, jak Werka tańczy.
Werka oszukuje, zobaczcie, widać. sto procent.
Nieprawda, ja się po prostu wczułam w grę, ja chcę wygrać.
Przyspieszenie było kupowane, jakieś jednorożce inne.
Nic nie kupiłam z
Wow!
<laughs>
ręką na sercu. Chciałam, ale nie kupiłam. Pizza, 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 nie widzę pizzy, nie widzę pizzy.
Wow, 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 wow.
O nie, widzicie i teraz jestem z tyłu.
Dobrze.
Bo nie zauważyłam tamtego
Burger.
Burger,
Gdzie jest
obrazka.
burger.
hamburger?
Matko, nie ma burgera, Boże!
Tu jest, tu jest Mufinka!
Hello.
Ej, to jest ciężkie!
Dawaj, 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 Werko, przeska...
Nie oszukuję. Skacz, skacz, skacz.
Nie, nie, nie dam się, pod... nie dam się nabrać.
Pizza, pizza, pizza. Nie, tutaj zostaję, ja już zostaję.
Jak tam byczki? Ja jestem jeden blok dalej.
Ty jesteś max pół bloczka dalej. Patrz.
Nie można zepchnąć kogoś?
Naleśniki!
Nie można, kurczę.
Naleśniczki, naleśni... Nie, nie miałem opcji bardziej was wyprzedzić znowu.
Naleśniki?
Dalej, dalej!
Nie biegnę. Nie,
No ja chciałem was
No!
nie, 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 nie ma opcji, nie ma.
nabrać. Nie! Co ja zrobiłem?
A, Łukasz! O Boże, frytki, matko, frytki! Jej, co? Ej, no nie! Jak to trzecia? Jednocześnie wbiegliśmy!
Byliśmy na równi, no.
No nie!
Gdzie ja byłem z przodu?
No ale spadłeś, ześlizgnąłeś się.
Ale dlaczego, dlaczego moja, nie wiem, pupcia była za ciężka chyba?
Za śliskie buty miałeś, poleciałeś do
A,
Nie, nie, nie rozmawiam z wami,
przodu.
pączek!
Pączek.
To jest donat! O, ja nie mogę jeść!
Werka się zagadała i <laughs> została w tyle.
A.
Nie zostałam, jestem koło ciebie, o co ci chodzi, ty?
Ej, co jest?
A.
Dobra, dobra, jest ryzyko.
Nie obserwujesz swoich wrogów.
Jest ryzyko!
No nie! Żartujecie sobie!
Biegniemy, biegniemy. O nie, tutaj.
Tak, dawaj dalej.
Nie, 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 nie biegnę dalej.
Są lody, są lody dalej, są lody dalej.
Ciasto?
O, dobrze, że podpowiedziałeś, bo nie wiedziałam, gdzie biec.
No nie! Nie, ciasto!
Kurczę!
Nie, dlaczego ja nie...
Do końca, do końca!
Nie, pierwszy, no jak?
Co się stało?
Nie gram w tą grę!
Ej, czy ty rozwaliłeś klawiaturę?
Nie, nie rozwaliłem.
A, okej, bo słyszałam takie uderzenie.
W fotel uderzyłem.
A, okej.
Nie, no to jest nie fair, Werka nas niszczy.
Przepraszam, ale ja dwa razy przegrałam i ja nie lubię przegrywać, teraz się skupiłam za mocno.
Byłem razem z tobą na tej samej linii.
Ej, to czekaj, to Werka, ile razy już masz wygranych?
Wiem, byłem dwa razy pierwszy, Werka ma chyba z cztery albo pięć.
Nie, nie o ciebie pytam. Właśnie pytam Werki.
Nie, ja mam sześć punktów. Ej, ale i tak w punktacji wy bardziej wygrywacie ode mnie.
No bo drugie miejsce chyba dużo dawało.
Aha.
A, nie skoczyła.
Oho, chyba za...
Wow, poszła!
Jak ona, jak ona w powietrzu skoczyła?
No nie!
Co jest?
Co? Ej, ona oszukuje tam,
Hello?
Ej, no nie!
zobaczcie, ona sto procent ma jakieś ulepszacze tam.
Ulepszacze.
Dobra, dobra, Kitosław!
No nie! Kiteki skoczy, skoczy na kota i wygra.
<laughs> Piesek!
O nie! A! Hu!
Werka depcze nam po ogonie króliczym.
Królik. O nie, o nie, o nie, o nie!
Tak? Nie.
Jest!
Wygrała!
No nie!
Dobra, Kitosław, drugi oprędka!
Kurczę! Nie! Kurczę, czemu ja znowu trzecia? Nie wierzę!
Dałam wam wygrać po prostu.
Słuchajcie, mi się wydaje, że to powoli będzie runda finałowa.
Ale to jest niesprawiedliwe, ja za każdym razem Biegam z kimś na równo i jestem później.
Dobrze.
Dobra, runda finałowa. Kto wygrywa?
Finałowa? No dobra.
Kto wygrywa, ten jest zwycięzcą wszystkiego.
Ja!
Koniczyna, koniczyna.
Biegnę! Co to za ciężki poziom?
Matko,
Ja nie
Ej, serio.
koniczyna.
widzę, co tu jest.
Ej, ona ma rainbow,
Aha, Werka już...
Jestem dalej, jestem dalej.
patrzcie!
Kaktus, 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 kaktus.
Widzicie ją? Ona ma rainbow!
No jak jej podpowiedziało, to co przegramy teraz, nie ma szans już.
Biegnę, ja się sfokusowałam teraz. Gdzie jest palma na czerwonym? To chyba tutaj
Ma palma, matko.
Dwa,
Nie dobiegnę?
maksymalnie mogę dobiec.
jeden, nie, dlaczego się wygrali?
Kurczę! No nie! Ja nie wierzę!
Poczekajcie, bo może ja jeszcze nie trafię w jakiś blok, to spadnę, nie?
Runda się nie liczy z prostego powodu, ona była za ciężka. Kto by pomyślał, że będzie koniczynka?
Nic nie widzicie.
Ale ja myślę, że to trzeba anulować.
Co?
Ale tańczę tam na górze. <laughs>
Fajnie, cieszę się. Mi jak zwykle nie wyszło. Ale to jest wasza wina. Jesteście po prostu...
Ej, no ostatnio Kitek wygrał u mnie na odcinku, no to dajcie mi chociaż raz wygrać.
<laughs> Nie ma szans. Gramy teraz ostatnią.
Nie, no ta miała być ostatnia, halo!
Ta jest ostatnia.
Dobra, koniczyna, to będzie szczęśliwa koniczyna, bo jest czterolistna.
Teraz się chyba zacznie.
Nie, jeszcze, jeszcze, jeszcze.
Ktoś tam gra po prostu.
Jest trzynaście na piętnaście.
Hej, hej, kup se klej.
Też napisałem hejka.
Czyli to jest ostatnia runda.
Ostatnia, ostatnia. Mufinka, co wygrywa zwycięzca tej rundy?
Ta. Czekaj, czekaj, przemyślę to na szybko.
Run! Wściekłość! Gdzie jest
Matko, nie dobiegnę.
Wściekłość!
wściekłość?
Zdenerwowanie! Tak!
A!
Kurczę.
Nie no, ona oszukuje, widzowie. Ona sto procent oszukuje.
Nie oszukuję!
Oszukuje.
Ja po prostu patrzę w dal. Ha.
A no, miałaś nie być dalej!
No! Idź stąd, idź stąd!
Nie, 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 nie dam się, nie dam się.
Moja ulubiona emotka, czyli szczęśliwa.
Trzy. To tak od razu!
No co? Nie jest to zakazane, o co ci chodzi?
Nie!
Spadłeś?
Pa, widzowie, ja, ja, ja kończę. Na razie.
Dobra, jeszcze Muffinka walczy, ja zaczekam na nią.
Wow. Hejka, ja nie czekam.
Hejo. No nie! A ja chciałam ci dać szansę! No dobrze, no.
A wiesz, że nie jestem pierwsza? No nie. Jak?
No nie, pierwsza była jakaś...
A ona miała rainbowa. To ona miała.
No ona oszukuje.
To się nie liczy. Ale i tak sobie ładnie tańczę.
Muffinka wygrała, tak jest.
Nie wygrałam, to nie jest pierwsze miejsce.
Wygrałaś!
Zostawcie dużo kciuków w górę i zapraszam was do Werki Aferki oraz do Kitka. Buziaki, pa!
Pa, pa!
Pa!